Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście trzydziesty ósmy, dwudziestego piątego sierpnia. Ty jesteś namaszczonym cherubinem, nakrywającym. Ja cię ustanowiłem. Byłeś na świętej górze Boga, przechadzałeś się wśród kamieni ognistych. Byłeś doskonały w swoich drogach od dnia, kiedy zostałeś stworzony, aż znalazła się w tobie nieprawość. Przez twój ogromny handel pełno pośród ciebie bezprawia i zgrzeszyłeś. Dlatego zrzucę cię z góry Boga, cherubinie nakrywający, wyniszczę cię spośród kamieni ognistych. Uniosło się twoje serce z powodu twojej piękności. Znieważyłeś swoją mądrość z powodu twojego blasku. Rzucę cię na ziemię i postawię cię przed królami, aby się tobie przypatrzyli. Ezechiela dwadzieścia osiem, czternaście do siedemnastu. Szatan miał takie ambicje, aby był uwielbiany jak Bóg. On wziął trzecią część gwiazd niebieskich, podniósł się powyżej tych gwiazd i przemawiał do nich i zwiódł tą trzecią część z nich. Czy to widzicie? W porządku, zważajcie. Takie były jego ambicje, a w obecnym czasie on jest gotowy poprzez jego starannie wybraną, wykształconą jego wiedzą oblubienicę. Wszystko jest wymalowane według jego złudnych pozorów. Okazałe budowle, wielkie denominacje, makijażem wiedzy, teologii i chytrości, poziomu inteligencji i wykształcenia, by zwieść cały świat i stać się jego Bogiem. To właśnie on uczynił. Wszystko podąża do osoby Antychrysta, który już został ukoronowany jako namiestnik Boży przez tą miłującą świat naukową oblubienicę, odzianą wytwórnie, intelektualną i posiadającą religijne wykształcenie. Ona stała się tak religijna, jak on sam przez jego własny wykład Słowa Bożego, jak to uczynił już wobec Ewy i swego syna Kaina. Może powiecie, syn szatana? Pokażcie mi choćby jedno miejsce w Biblii, gdzie Kain został nazwany synem Adama. Biblia mówi, że on był synem tego złego, że był nasieniem węża. Otóż ta zasłona już została zdjęta, bracie, piramida została otwarta, kiedy zostało pokazane objawienie. Zwróćcie uwagę na to, co on czynił, na jego myśli. On myślał, że Bóg przebywa w świeckiej piękności. Tak myślał on w niebie. Grzech nie miał swojego początku w ogrodzie Eden. On rozpoczął się w niebie, kiedy Lucyfer, syn Jutrzenki, wywyższył się w piękności i zapragnął piękniejszego królestwa od królestwa Michała.
On myślał, że Bóg przebywa w piękności. Zwróćcie uwagę na Kaina. On nie chciał ofiary krwi. On przyszedł i ofiarował owoc ziemi, coś pięknego. I położył to na ołtarz. On był bardzo religijny. Uczynił wszystko w podobny sposób, jak uczynił Abel. Złożył ofiarę, upadł przed Bogiem, oddając mu cześć. Posłuszny pod każdym względem, ale nie posiadał objawienia Słowa. Bożym planem było od początku Słowo. Czytaj dzisiaj Księga Sędziów osiem, Psalm osiemdziesiąt jeden, Ezechiel dwadzieścia osiem, pierwszy Koryntian dziewięć od szesnastego.